Cześć, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale, jestem PAWULEK, e, ze mną jest Gecko, odezwij się skurwysynie.
No to mów. Witam.
E, no także kurwa ten, e, kupuję sobie nową myszkę, mm, jak to ładnie powiedzieć widzowie. E, ta myszka to SteelSeries Aerox trzy, weź moją kartę skurwysynie i nie rezuj. E, jest to bardzo spoko e, myszka, już wam ją pokazuję. Wejdę tylko na Allegro. Mm. Nie, nie patrzcie, bo to... Ja pierdolę! <laughs>
Jeszcze jak się flexuje, bo ja no jak miał pompę, to by coś wyszło.
No i kupię sobie nową myszkę, widzowie. Nagram jakiś filmik o, o jej openingu. Aerox trójka macie. Yy, już ją kupiłem dokładnie tą. Spoko, jest naprawdę jest zajebista. Kurwa, jest tak mocna, ja pierdolę. Kurwa, z Roxy. No kurwa. Haha, kurwy z Roxy. Widzicie to kurwa, was na to nie stać, skurwysyny. No więc tego Aeroxa trójkę kupię, myślę, że będzie się wszystkim podobać. Widzimy się w kolejnych filmach. Banda Narodowych Nieudaczników. Kurwa, czekaj, Kubuś mnie zaprasza. Da, do, kurwa, wyjdę z ekipy i cię zaproszę. No kurwa, wczytało mnie. Dobra, widzimy się w kolejnym filmie, na kanale z PAWULEK Games, cześć.